Trzeciego maja odbędzie się czternasta edycja rodzinnego rajdu rowerowego. W tym roku organizatorzy wracają do źródeł, czyli nad Zalew Wrzesiński. To z Lipówki ruszały pierwsze edycje rajdu. Ratusz chce tę koncepcję twórczo rozwinąć.
Startujemy w tym roku z osiedla Lipówka z ulicy Świętokrzyskiej, by dalej pojechać do Białężyc, Chocicza Mała, Chocicza Wielka, no i wracamy nad Zalew Wrzesiński przez Psary Polskie. Chcemy wykorzystać właśnie i przekonać też mieszkańców do sportów wodnych, które można uprawiać nad naszym zalewem, ale tu już o konkretach nie będę mówiła, niech to zostanie niespodzianką. Na pewno przewidujemy coś i dla małych, i dla dużych.
W tym roku ma paść kolejny rekord frekwencji, ale liczba miejsc jest ograniczona, więc warto zapisać się już teraz.
Rzeczywiście mieszkańcy lubią chyba jeździć na rowerach, lubią brać udział w naszym rajdzie. W zeszłym roku zapisanych osób mieliśmy trzy tysiące osiemset, chyba pięćdziesiąt. W tym roku przewidujemy wzrost przynajmniej o dwieście osób, czyli miejsc dla zgłaszających się mamy przewidzianych cztery tysiące. Myślę, że jeżeli przyjdzie cztery tysiące pierwszy, to również go zapiszemy.
Jak co roku na mecie będą rozlosowane liczne nagrody rzeczowe. Zapisy przyjmowane są w Komendzie Straży Miejskiej w godzinach od dziewiątej do osiemnastej, a w soboty od dziewiątej do trzynastej.